Okej, a więc dzwonimy i to jest już drugi numerek i tu będzie dziewiąteczka.
Dzwoni, dzwoni, dzwoni. No, będzie grubo.
A wiecie, że tu są kamery?
Mm-mm.
Nie ma. Są.
Nie ma.
Mhm. Te kropeczki to znaczy, że są kamery.
To nieprawda.
Nie, to są znaki Braille'a.
No. Przestań mi tu kręcić.
No nie. Ten domofon drączy, lepiej go nie, z nim się nie zadawać.
No okej.
Wybieramy teraz.
Wybierz numer. Mówi domofon do ciebie Ako. Ponoć Ako to są poznańskie domofony, bo my mieszkam akurat w Poznaniu.
Ty!
A Ako to jest poznańska firma, która produkuje te domofony. I siedziba jest w Poznaniu. Więc Ako warto je odwiedzić.
Halo, dzień dobry, sprawdzamy y, głośność domofonów. Może pani dmuchnąć w, do, w, mo, w domofon? Aha, okej. Okej, teraz numer hmm, cztery.
Cztery.
Ty. Dobra.
Nikt nie idzie.
Dobra.
Dosłownie jak widzicie jest cichość.
Bup.
Teraz powiemy jeszcze pizza.
Dobrze mówimy.
Nie. Pizza. Wiecie co? Spółdzielnia P Z U.
No. Nie, jeszcze lepiej powiedzieć. Jeszcze powiedzieć. Dzień dobry, to Spółdzielnia Osiedle Młodych.
Nie odbierałam drugi numer. Okej, a więc dzwonimy numer pięć. Przed chwilą też był numer pięć.
Ale coś nie wyszło, bo tam domofon nie działał. Hmm. Jak ktoś odezwij się z tego Ako. Ako! Odezwij się wreszcie. No nie, kolega nie słucha. Na to wygląda.
Chodźcie.
Nie, do końca wykasuję. Dobrze.
Tak, teraz ty będziesz. I zobacz.
Teraz Jagoda dzwoni pod ósemeczkę.
Na pewno?
No.
Okej.
Będzie ósemeczkę.
I ja teraz dzwonię.
Ja się boję.
Okej, ja dzwonię, bo ja mam świetnie.
Dobrze, mówimy Spółdzielnia Mieszkaniowa Osiedle Młodych. Nice you.
D.
Nie!
D.
Nie!
No co D? Ty, ja mówię.
Samo D.
Ty, Laura. Ty, Laura.
Chodź.
Dobra, nikt nie odbiera.
Ej, jak ktoś... Nie, no nie.
Dzwonimy. Pięć.
Ja nie wiem. Ale kurde.
Nie!
Kurde. Jest jakieś...
Nie, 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 nie mów tego.
Kurde, jest jakieś, nie wiem co.
Ten domofon jest jakiś... No wiem, że Ako są nieśmiała, wiem, wiem, wiem.
Ja się boję, ja się boję. Ty, ja się boję.
Nie odbierają.
Ty.
Teraz Jagoda dzwoni.
Ty, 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 ty.
Co teraz wybierasz, Jagoda?
Tu mamy. Nie widać jedynki.
Szóstkę czy siódemkę?
Tu jest jedynka, czy jest jedynka, czy nie?
Tu są wybrane numery chyba do dziewięciu czy coś tam.
Nie wiem. Dobra. Mm.
E, ble, ble, ble. Dobrze, jest szósteczka. Jak widzicie, Ako wywołuje połączenie z, z, z szósteczką.
Nie. Ty, ja się boję.
Jak ktoś odbierze, to mówimy.
Cisza, ja powiem.
To Laura coś mówi. Takie są w ogóle zasady. A tak wygląda osiedle Stare Żegrze.
Nie odbierają.
Nie, nie, muszę... Muszę.
Uwaga, numerek trzy.
Koncala.
Trzy, trzy, trzy.
Ja. Ja.
Jak widzicie, tutaj macie tutaj macie link
Pamiętajcie naklejeczki.
Ja mam naklejeczki.
internetowy do strony Ako, widzicie?
Ja mam.
Tak, halo.
Dzień dobry, firma A K. Sprawdzamy głośność mikrofonów. Może pani chuchnąć?
A co mam zrobić?
Ma pani chuchnąć po prostu w domofon.
A co, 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 co to jest za pomysł?
To jest spółdzielnia A K O, która sprawdza, czy domofony nadal działają.
A kto was przysłał? Kto? Jaki pracownik?
Firma A K O, która z, z, zrobiła te mikrofony, proszę panią.
Aha. A możecie wejść na piętro?
Nie, bo tutaj akurat domofony działają tutaj.
Mhm. Dobrze, no to słychać wszystko.
Dobrze, dziękujemy, świetnie działają. Do widzenia.
Mhm.
To Laura dwa razy.
Um,
To jest chore.
Jakie chore? Ty, ja pie...
Nie!
Nęca. Nęca.
Tej. Co to jest? Co to tam jest?
O nie, ktoś idzie. O, ktoś jest.
Jak to? Ja będę patrzyła, że ktoś idzie.
Nikt niestety nie odebrał.
Ale ja po dwa razy.
Dobrze.
Teraz wybieramy.
Pajączek, zobaczcie pajączek.
Gdzie?
Tu chodzi.
A, ale tam.
Teraz trzeba tutaj...
Nie macie go.
Nie, zamiast to.
Ósemki.
Ósemki umiem.
Nie pukajmy lepiej w te drzwi, ale ktoś tu idzie chyba.
Dobra, ja mówię...
Okej.
O, trzy.
Aha, ja myślałam, że to puka. Pokazać. Ty, ja cię kręcę. Otwórzcie mi się.
O nie.
To ja robię.
Dobra, nikt nie odbiera. Ale są, jest tu dużo właśnie numerków, a więc wybierzemy jeszcze jeden. Uwaga, i to będzie dwanaście.
Na pewno dwanaście.
A nie ma takiej.
Ale tu jest, ale tu jest dwadzieścia cztery numerów mieszkań.
Nie wiem. Ci, ci, ci. Ej no, to prawda jest sto dwanaście.
No.
Ja. Co?
dwadzieścia, nie!
Poczekaj, poczekaj.
dwadzieścia cztery mieszkania. Zobaczcie, pod tym blokiem sześćdziesiąt dziewięć mieszkań tutaj jest.
Bardzo ich jest dużo.
I bardzo jest tu dużo, warto tu odwiedzać.
No niestety nikt nie odebrał.
Domofon na Starym Żegrzu.
Więc idziemy na drugi.
Hm.
Teraz bierzemy.
Pod.
A serio jest?
Nie.
Dobra.
Nie, zero nie.
No to po... Po co jest pokaszan?
Spróbuj, spróbuj dwadzieścia cztery. dwadzieścia cztery.
Nie, to.
Nie, ja ci pokażę, jak to się robi.
Mm.
Jagoda nie zna cyferek, dlatego nie umie.
Znam.
Nie, dwadzieścia siedem nie.
Jezus, Kacper, nie. Nie!
Nie, ja teraz dzwonię. Ale ja tylko chciałam ci pomóc.
Jagoda nie zna literek, dlatego nie umie.
Tej.
No, ona nie zna cyfer.
Znam.
A w dodatku tu nie ma...
Znam. A, B, Z, D, E, F, G, H, I, J, K.
Chodziło mi o te. To jest ostatnie...
jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć,
Cicho, Jagoda.
To jest jedynie ostatnie mieszkanie w tym bloku.
jedenaście, dwanaście, trzynaście, jedenaście.
Dzień dobry, firma AKO. Sprawdzamy nasze domofony. Czy może pani chuchnąć do mikrofonu?
Tak? Już?
Tak, dziękujemy.
Jest.
Chodźcie, chodźcie, chodźcie.
Tak się otwieram.
Wyjdź.
Otwieram drzwi.
Dobrze, teraz robimy. Hmm, poczekajcie, jaki jest, okej.
Prezenty nam nawet również pani otworzyła. Piętnastka! Yeah!
Ej, jak ktoś będzie mówił po angielsku, to co zrobimy?
Nic.
Albo po, po tym, po tym. Tak to się mówiło, po...
Francuski.
Nie.
Cisza.
Po.
Włoski.
Tym. Poczekaj. Poczekaj.
Takie są tu instrukcje w domu Poniako, a tak wygląda stary lokal.
Po włoskim. Przepraszam, po włoskim jeszcze. Po angielsku, po włosku.
Tutaj mamy czytnik do breloka S D.
Ty ja...
Okej, nikt nie odbiera i drugi numer, drugi numer.
A tu jest... A tu jest link do y, strony Ako, widzicie?
Jeden, jeden!
dziewiętnaście.
Dziewiętnastka.
Dobra, teraz cicho.
Pierwsze mieszkanie z góry.
Ja... Ja pie...
Nie! siedemdziesiąt jeden.
O, tu jeszcze Ania.
Widzicie? siedemdziesiąt jeden.
Dzień dobry, firma Akom. Sprawdzamy nasze domofony. Czy może pan chuchnąć? Firma Ako, czy może pan chuchnąć do domofonu? Dziękuję. Okej, a więc robimy. Tutaj też dwa numery.
Bo to jest bardzo duży blok.
Ty nie, to jedynki nie.
Tak, siedemnaście.
siedemnaście!
Tylko to jedynki nie, proszę.
Dobrze, musimy najpierw wyżej. To jest... O nie, zapisane, nie.
Dobra, i drugi numer.
Drugi numer losujemy. Witamy w Ako.
Osiem.
Bliźniaczki albo bliźniak.
Bliźniaczki.
Nie, bliźniak. Na początku.
Co? Co? Halo? Dzień dobry, firma Ako.
Czekaj.
Sprawdzamy nasze mikrofony. Czy może pani chuchnąć?
Mm, bardzo dobrze.
Okej.
Kolejne dzwononko.
Tu.
Ej!
Spóźniła się!
No niestety.
No niestety, ale drugi numer będzie dla ciebie. Proszę, Jagoda, nie rób mi tej miny.
Dzień dobry, firma Ako. Sprawdzamy nasze głośniki. Czy może pani powiedzieć głośne A?
A.
Dobrze, dziękujemy. Dobra, i teraz drugi numer.
Jagoda, teraz twój, twoja kolej.
Tak, proszę.
A który projekt?
Możesz wylosować sobie dobry, do dwudziestu czterech.
Nie to.
Dobrze, może być czwórka, ale nie. Może inny, dziewiąteczka.
Kureczka. No nie.
Tak, bo pod czwórkę ja już dzwoniłam przed chwilą.
No to...
Więc będzie to kolej teraz, no to teraz ty mów, teraz ty mów, dobrze? Że jak ktoś odbierze, to mów.
Ale ja mam inny głos.
Dobra, ja powiem.
No to mów.
Nie, ja powiem.
No to niech Laura wykomenduje się.
Bo ja, ja mogę taki.
Teraz mówimy, śpiewamy całą noc, nie musisz się niczym bać. To nasz lot, to nasz lot, trzeci sezon, ekipa.
Niestety. Chodźcie. Okej.
To jest na drugą.
Dzwonimy na AKO. Tak wyglądało jeszcze wcześniej stare logo, a tak wygląda nowe logo AKO.
To, to są kamery.
Nie ma kamery.
Są.
Osiedle Stare Żegrze pięćdziesiąt osiem.
On ma ileś tam lat.
Tak, słucham?
Dzień dobry, firma AKO. Sprawdzamy nasze mikrofony. Czy może pani powiedzieć głos na A?
<laughs> Dzieciaki, dobry dowcip. <laughs> Miłego.
Hej.
Okej, um, szóstka.
A tak wygląda wybielone logo AKO. Wow.
Co? Powiedziałeś? Ty.
Nie!
Tak powiedziałeś.
Nie, nowe wybielone.
Dzień dobry, firma AKO. Dzisiaj sprawdzamy mikrofony. Czy może pani powiedzieć głośno A?
Czy to jakiś żart?
Nie.
To chyba nie chcę mieć sprawno, sprawdzonego mikrofonu, dziękuję.
Hmm, numerek osiem.
Ósemeczka. Dobrze.
Znowu będzie dla nas głos.
Zrób francuski niemy głos.
Na, na duży.
O, niestety. Chodźcie.
Jak widzicie, tu jest C D N. Już zadzwonimy do przedszkola.
Do siódemki.
Tu jest przedszkole?
No?
Jak to? Poczekaj.
No przedszkole od C D N.
Aha, dobra.
Dobrze, dzwoni ten domofon. Gdzie sto osiem jest? Jak widzicie?
Niestety nikt nie odebrał.
osiem, cztery, sześć, pięć, cztery. Wybierz numerek, poczekaj. Dziesiąteczka. Nowe logo AKO. Wybielone.
Nie wiem, czy to jest duży blok, mały. Mały to jest blok.
Mm, nie!
Tak.
Mm.
No. Dwa.
No niestety nikt nie odebrał.
Dobrze, teraz...
Oj, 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 oj.
Teraz Jagoda dzwoni. Teraz Jagoda dzwoni.
Dwójka.
Dwójeczka.
Może być?
Nie, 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 nie. Bo jeszcze
Ktoś nas okrzyczy.
może dwadzieścia trzy. Co?
Mm.
Nie!
O.
Os.
dwadzieścia trzy.
Tak, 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 tik, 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 tik.
Ja cię kręcę.
Ale ostatni będzie dla ciebie, Jagoda, więc możesz to zrobić, wiesz?
Aha.
Nie musisz się niczym bać.
Słucham.
Dzień dobry, pracownia AKO. Czy może pani powiedzieć głośne A?
Eee...
Aha.
Aha, więc no może dobrze, ale...
Dobra, teraz drugi numer.
Nie no.
Pięć.
Pięć, pięć.
Znowu pięć. Pięć jest dzisiaj na topie.
Ja szykuję teraz.
Słucham?
Dzień dobry, firma AKO. Sprawdzamy nasze mikrofony. Czy może pani powiedzieć głośne A?
Ale śmieszne.
Nie.
Wlosuj dwa numery.
Dwa. Dobra. Jedynka.
Nie, osiemnastka, no dobrze. Dobrze, dobrze. To dobrze, że wybrałaś osiemnastkę, bo...
A jest osiemnastka?
No bo osiemnastka się sprawdza.
Tak, słucham?
Dzień dobry, pracownia AKO. Sprawdzamy nasze mikrofony. Czy może pan powiedzieć głośno A?
Przepraszam, co? Nie.
Dobra, drugi numer.
Nie, już mi się skończyły naklejki.
No, tylko jedyna. Dostaję domofon za karę A K.
To teraz będą to zostawały te kartki.
Dobrze, te kartki muszą być.
Bo tu też są y, te naklejki.
Niestety nikt nie odebrał. Dobra, to już jest koniec odcinka.
Jeszcze są naklejki.
Na, na tym się kończy nasz odcinek.
Pa, pa!